Siódmą kolejkę amatorskiej Ligi Halowej rozpoczął mecz Wschodu ze Stowarzyszeniem Renka. Oczywiście faworytem tego spotkania była Renka, mająca w swych szeregach kilkukrotnego króla strzelców Andrzeja Czaplarskiego, ale pierwsze minuty tego nie potwierdzały. Spotkanie było wyrównane, a zawodnicy większą uwagę poświęcali szczelnej obronie niż konstruowaniu efektownych i pomysłowych akcji ofensywnych. Na pierwszą bramkę czekaliśmy blisko 8 minut, a zdobył ją oczywiście Czaplarski i rezultatem 1-0 zakończyła się pierwsza odsłona. W drugiej, już na samym początku, stuprocentowej sytuacji nie wykorzystał popularny Bambo i chyba tylko on wie sam, jak nie trafił do pustej bramki. Jednak chwilę później w pełni się zrehabilitował. Wyłożył piękną piłkę Piotrowi Siemborowi, a ten dopełnił formalności. Gdy w 15 minucie na 3-0 podwyższył Marek Warmiak, stało się jasne, że Renka zainkasuje kolejne dwa punkty. Wprawdzie Wschód miał swe sytuacje, między innymi groźnie strzelał Bartosz Serafin, ale futbolówka nie chciała wpaść do bramki. Wyborną sytuację piłkarze Wschodu mieli tuż przed zakończeniem meczu, gdy ich trzech zawodników miało przed sobą tylko jednego obrońcę, ale i tej ich okazji nie wykorzystali. W sumie po dobrym meczu zasłużone zwycięstwo Renki, chyba jednak nieco za wysokie. Rywale zasłużyli bowiem przynajmniej na jednego gola. W drugim spotkaniu na parkiet wyszli piłkarze Tek Dźwigu i 997. Ten mecz też miał pewnego faworyta, a byli nim policjanci. Wydarzenia na boisku nie potwierdziły przedmeczowych prognoz. Na parkiecie trwała zacięta i wyrównana walka, ale piłkarze mieli słabo ustawione celowniki. O dziwo, więcej dogodnych sytuacji stworzyli piłkarze Tek Dźwigu, ale w bramce policjantów świetnie spisywał się Gerard Łodziński, wychodząc z opresji w wielu trudnych sytuacjach, między innymi broniąc bardzo groźny strzał Huberta Wolszczaka. W zespole policji szansę na gola miał Dawid Jałoszyński, ale piłka nie znalazła drogi do bramki. Nie miał też swego dnia czołowy gracz 997 Marek Czyż, któremu piłka nie zawsze była posłuszna. Gdy wydawało się, że zespoły podzielą się punktami, w ostatniej minucie meczu pięknym uderzeniem popisał się Rafał Zdynek i policja musiała przełknąć gorycz porażki, przegrywając z niżej notowanym rywalem 0-1. A oto rezultaty pozostałych spotkań. Enea przegrała z liderem.
DJ-em Music 0-3. Autogaz pokonał najsłabszy zespół Ligi Amatorów 5-1. W bardzo wyrównanym pojedynku Okolice pokonały Galerię Jubilerską 4-3. Podział punktów w spotkaniu Karczmy u Suchego ze Świerżakami, a w ostatnim meczu Kozienicka Gospodarka Komunalna przegrała z Ryczywołem 0-2. Na czele bez zmian. W dalszym ciągu lideruje DJ Music 18 punktów, jedno oczko mniej zgromadził AC Okolice. Na miejscu trzecim pozostała Renka, punktów 14. Dalej trzy zespoły z 12 oczkami to Autogaz, Karczma u Suchego i Świerżaki. Na dole 13 jest Techdźwig, 3 punkty. Przedostatnie miejsce zajmuje KGK, 1 punkt, a tabelę zamykają amatorzy, jak na razie bez zdobyczy punktowej.